Hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim. Jack z tej strony. Witamy ponownie. A może i nie. A może widzimy się pierwszy raz, albo słyszymy. Dzisiaj startuje Poe 2. Przynajmniej dla was. Znaczy inaczej, przynajmniej dla mnie jest to start Poe 2. Jest jeszcze 5 godzin przed startem i przeglądając sobie klasy, przeglądając sobie Ascendancy, zastanawiałem się, czym można byłoby tu zagrać. I powiem tak, przeglądając streama Path of Exile z Poe 2 na temat właśnie Early Accessu, wpadł w oko mi Witchhunter, Gemling Legionnaire, aka Mercenary i Monk. I mocno się zastanawiałem, czym bym sobie tu mógł zagrać. A jak pewnie się domyślacie, jest to Witchhunter Mercenary. A dlaczego? A nuż to dlatego, że Monk jest to klasa melee, a ja nigdy nie przepadałem za klasami melee. Powiem lepiej, grałem dwa razy w swoim życiu przez swoje 3,5 tysiąca godzin w Path of Exile. Mimo że prawdopodobnie nie miałbym z tym żadnego problemu, jakbym chciał, ale nigdy nie znalazłem fajnego buildu pod melee, którym chciałbym zagrać. Jakby moimi głównymi skillami zawsze były Poison Concoction, Toxic Rain, Ignite jakiś w postaci Witchki pod elementalistkę, jakiś Autobomber, Death Out build. To są buildy, które zawsze lubiłem. Essence Drain to jest jeden z kolejnych moich ulubionych buildów. I zastanawiałem się, co my mamy do wyboru. Teoretycznie jest Pathfinderka, skoro nie chciałem grać melee. Ale Pathfinderka, jakbyśmy mogli sobie zobaczyć klasy. Niestety Pathfinderka ma ten problem, moim zdaniem. Ma bardzo duży problem, że jest grana albo pod potki, które jak wiemy w Path of Exile 2 są teraz zmienione, gdzie grasz tylko na potkę HP i potkę many, co no niestety nie współgra, mam wrażenie. O ile w Path of Exile 1 te potki były mega silne, giga potężne. Zwłaszcza jak sobie kupiliśmy takie Progenesis.
które nam zmniejszało, znaczy nie zmniejszało, tylko rozciągało zadany damage w czasie na 4 sekundy. I zwiększenie siły i długości trwania tej potki właśnie taką Pathfinderką, czyli rangerką pod Pathfinderkę, no jest po prostu giga silne. Tak samo cokolwiek innego. Ale no jak sobie zobaczymy na ów właśnie Pathfinderkę, to można sobie zobaczyć, że on tak naprawdę oprócz tego nic nie ma. Ma More Flask Charges Gained, ok. Jest to fajne. O, jest to bardzo fajne ze względu na to, że bardzo prawdopodobne, że walka z tymi bossami będzie dłuższa i będziemy potrzebowali tych flask charge. Ale czy aż tak bardzo będziemy potrzebować tych flask charge, będąc szczerym? No nie wydaje mi się. Dwójka jest bardzo fajna, ale no nie po to tak naprawdę wyrzucili nam te wszystkie flaski, żebyśmy dalej co 8 sekund musieli klikać tą flaskę na HP, żeby tylko mieć ją aktywną. Też tego chcę uniknąć. No niestety. Czwórka, trójka, czwórka to są niestety właśnie pod Poison, który bardzo lubię, ale nie chcę grać pod łuk. Niestety wygląda to w ten sposób, że odpada. No cóż, Monk jest bardzo silny. Mamy dwie możliwości pod Monka, jak ja bym chciał zagrać, niezależnie w jaki sposób byśmy nim grali. Jest to pierwszy mój wybór padłby na Acolyte of Chayula. A dlaczego wybrałbym akurat tego? Into the Breach. Nie wiem, jak silny jest, mimo że już że są wszystkie możliwości do sprawdzenia tego skilla, nie chciałem tego robić. Chcę zagrać z jak najmniejszą ilością wiedzy na temat tej gry. Chcę mieć takie czyste doświadczenie, więc tylko patrzę na to, co GGG udostępniło do tej pory, nie żaden data mining. I Walking Dream, który no, jak sobie zobaczymy, Flames of Chayula nam daje. Co daje nam Flame of Chayula? Daje nam Maximum Life Leech za każde podniesione. Daje nam Maximum Mana Leech, które też jest bardzo mocne. I bardzo mocny daje nam buff do damage'u. As Chaos Damage 7%, który się stakuje 10 razy, co daje nam 70. Jak bierzemy piątkę, zawsze chcemy wziąć szóstkę.
To daje nam o wiele więcej, bo to daje nam 140%. I to daje nam po 14%, to jest jeszcze silniejsze. I moim zdaniem najlepsze wybory w tym wszystkim będą Chayula Gift, czyli Maximum Chaos Resistance, który jest podwójny. Znaczy Maximum Chaos Resistance plus 10 i Chaos Resistance jest podwojony. Nie wiem, jak to będzie wyglądało w PoE 2, ale w PoE 1 Chaos Resistance był statystyką premium, więc zakładam, że to będzie dosyć mocne. Czy to będzie aż tak mocne? Nie powiedziałbym, ale na pewno jest to silna notka. I kombująca się notka Reality Rending, która nam się skombuje z Flame of Chayula. Moim zdaniem w ten sposób jest to naprawdę giga potężny wybór na start, który nie zakłada granie pod kryta, gdzie nie oszukujmy się, granie pod kryta na sam start, gdzie nie wiemy, jak będzie łatwo to jak bardzo łatwo wykapować, nie wiemy, jakie są unikaty, przynajmniej ja nie wiem, więc ten jest po prostu bardzo solidnym pikiem, którego nie musisz wybierać pójścia w kryta. I myślę, że będzie się w dalszym ciągu bardzo dobrze skalował. Niestety siódemka miałaby potencjał, gdyby dziewiątka była giga silną notką. A niestety mam wrażenie, że dziewiątka jest giga gównianą notką. Mogę się mylić, ale na pierwszy rzut oka wygląda to bardzo, bardzo średnio. I jedynka i dwójka jest ciekawa, ale pytanie, jakby to wyszło w teorii. Więc może być to giga silny, a może być to mech, więc od 3 do 6 to są po prostu stabilne notki, które ja bym poszedł, ale to jest melee build, więc nie chcemy tego robić. Ja nie chcę tego robić. Więc jaki jeszcze mamy wybór? Miałem jeszcze Invokera. Jak wygląda za to Invoker? Invoker ma bardzo silną <clears throat> jak pasywkę, która daje ci Phys Mitigation, zakładając, że w PoE 1 działa to tak samo. 40%, tfu, przepraszam, Evasion Rating daje ci tyle samo Physical Damage Reduction, co jest bardzo, bardzo silną notką. Plus masz dodatkowy spirit, o ile dostajesz dodatkowy spirit za... W sensie masz 180 bazowego spiritu, jak już wiemy z aktów, i dostajesz dodatkowy spirit z tej notki. Jeśli nie... Ups, coś mi się kliknęło. Jeśli nie, no to niestety jest ten problem, że Już nie tak dobrze to działa. Meditate. Nie podoba mi się to, że musisz wyczannelować tego skilla za każdym razem, jak idziesz na mapkę czy coś innego robisz. Przynajmniej tak mi się wydaje, że musisz to za każdym razem robić, więc nie chcę tego robić, chcę jak najszybciej biegać mapki, więc to mi odpada. To jest ok, no po prostu dodatkowy damage, jakby dodatkowo on freeze czy on shock dostajesz groundy. Ok, jest to fajne. Unbound Avatar. Nie wiem, jak Unbound Avatar działa. Zakładam, że to dodaje ci jakieś efekty na bazowych skillach. Ale no niestety no ciężko mi stwierdzić na ten moment. Siódemka. Najciekawsza się wydaje siódemka z połączeniu z ósemką i dziewiątką. Tak naprawdę. W postaci jakiegoś Cast on Freeze, Cast on Shock, takie rzeczy. Wydaje się to bardzo silne, aczkolwiek no to jest dalej crit, więc to wydaje mi się ciut gorsze do wyskalowania się później. Będzie o wiele cięższe do wyskalowania na pewno. Więc no i dalej jest to melee, którego po prostu nie chcę grać. Więc to odpada, to odpada. Więc wybór padł na Mercenary, bo Sorkiem fajnie pewnie byłoby zagrać, bądź Witchką, ale nie chcę grać czymś, z czym grałem, bądź czymś podobnym, więc kusze są czymś nowym. I do wyboru mam Witch Huntera bądź Gemling Legionnaire. I dlaczego nie chcę grać Gemling Legionnairem? Mimo że te quality wydają się dosyć mocne, to nie dają aż tyle. Na pewno musiałbyś mieć bardzo przemyślany build, musiałbyś mieć bardzo dobrze ustawione te gemy z supportami, plus all level wydaje się mocne, ale nie aż tak mocne, żebyś chciał to brać na start jako Ascendancy. To wydaje się, to będzie tylko dobre w przypadku, kiedy będzie działało to na meta skille i spiryty, będzie zmniejszało koszt spirytów. W innym przypadku praktycznie w ogóle mi się nie wydaje, że to kiedykolwiek weźmiesz. Prawie że nigdy. I od razu mówię, że na Summonera też to jest za słabe, bo ci to nic nie daje. Już lepsza jest Infernalistka.
3 additional skill slotsy. Czy chcesz mieć 12 skill slotsów? Pewnie przy jakimś Cast on Freeze, Shock i tak dalej, jak najbardziej byś to chciał zagrać. Zwłaszcza z Gem Studded, który ci daje dwa te same supporty w buildzie. Będzie to na pewno giga silne. Ale to tak jak mówię, raczej jest to bardziej na przemyślany build. Zwłaszcza, że tutaj to myślę, że będzie 4-5 jest to na pewno coś, co będziesz chciał wziąć. I teraz zależności 7, 8. 8 nie wydaje mi się, że to jest jakkolwiek dobre. Jasne, jest to flat HP, ale raczej nie wątpię, że to jest warte wzięcia notki. Szóstka z siódemką wydaje się mocna. I to tak naprawdę to, czyli 4, 5, 6, 7. Ale to musimy wiedzieć, jakie mamy unikaty, pod co chcemy zagrać, jaki chcemy setup tych skilli, jaka gemów i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to za duża niewiadoma, za tak naprawdę nie największy power. I odwołam się tutaj do filmu Raxa, który powiedział, że jest to giga mocne, bo dostajesz max resy. Po pierwsze, musisz mieć te gemy, więc na leveling jest to gigantycznie skurwiałe i nie, no nie dostajesz za to żadnego powera ani defensywy, więc tego na pewno nie chcesz. Czwórka ci nic nie da na początku. Piątka tym bardziej ci kurwa nic nie da. Więc jest to bardzo late game'owy. Musi być to bardzo przemyślany build, więc to jest bait. To jest po prostu bait. Więc nie, nie grajcie tym. I mimo, że uważam, że później będzie to giga silne na start, jako pierwsza klasa, pierwsza subklasa, czyli pierwszy Awakened, jest to giga syf. I zostajemy tak naprawdę z moim winnerem, czyli Witch Hunterem. I dlaczego Witchhunter? Padł na Witch Huntera. Tak jak mówiłem, kusze. Kusze wyglądają giga fajnie, giga silnie i giga fun to play. Jakby to są trzy czynniki, ale jak się w tym zagłębimy, nie jest to takie głupie. Mamy jedynkę, która ci daje set skill of points, czyli zamiast chyba 22, jeśli się nie mylę, z tego co pamiętam, dostajemy 42 punkty, które mamy na swapa broni.
I dlaczego jest to giga silne? No na przykład gdybyśmy chcieli grać na dwa sety broni, które powiedzmy jedną wykorzystuje Freeza, a drugie wykorzystuje Shocka. Na pewno byłoby to giga mocne. Zwłaszcza, że prawdopodobnie będzie dużo nodek, które są blisko siebie, bądź te same nodki, które dają ten sam power. Na przykład daje ci więcej shock duration, freeze duration i tak dalej, i tak dalej. Tak zakładam, bo tak bardzo często jest. W PoE 1 tak było, więc na pewno będziesz chciał to zagrać. To jest jedna. Co mam dalej? Dwójkę i trójkę. Culling Strike, jeśli ktoś nie wie, zadaje większy damage. Znaczy nie zadaje większego damage'u, tylko zabija moby przy pewnym thresholdzie HP. Zostało to znerfione od 30, 25% i 10%. Co prawda Dreamcore dał filmik, na którym widać, że można zwiększyć ten threshold do 25%, co nie jest dużo, ale jest to coś, więc kto wie, może nawet będzie tego więcej. Nie widzieliśmy tego. Decimating Strike to jest to samo co Culling Strike, tylko że przy początku walki, czyli zadajesz od 5 do 30% przy pierwszym hicie. Więc w zależności od tego, jak to rozegramy, może być to nawet bardzo dobry bosser z tymi dwiema notkami. Jeśli mamy szczęście, plus mamy dobrze wyskalowanego właśnie Culling Strike'a, Decimating Strike'a, jeśli da się go wyskalować, skoro da się wyskalować Culling Strike'a w tym momencie, to jest szansa na to, że praktycznie nie będziemy musieli bić się z większością przypadków bossów, bo po prostu je zone-shotujemy, w cudzysłowie. Dzięki, jeśli na przykład trafimy te 30% i na przykład 10% z bossem, no to już jest 40% HP bossa mniej do walki, tak? Więc jest to giga silne. Dalej, co mamy dalej? Witchbane i Concentration. To są notki, z którymi ja mam lekko problem, bo z tego, co rozumiem, żeby nabić to, musisz cały czas atakować przeciwnika. W tym przypadku jest skill, którego widzieliśmy, który działa jak minigun bądź karabin, który strzela dużą ilością naboi, ale ja mam na przykład z tym problem, że wolę chyba po prostu wydodżować danego bossa. Wolę się z nim personalnie ponakurwiać, pododżować go, nauczyć się, niż robić coś takiego, gdzie Jeśli ktoś nie wie, Ziggy D powiedział, że każdy strzał, inaczej, każde przeładowanie, podczas przeładowania wykonany roll resetuje przeładowanie. Co mi się nie podoba. Bardzo mi się nie podoba w tym przypadku. Mimo że może to być mocne, prawdopodobnie tego nie zagram nigdy. Może coś zobaczę, może ktoś mnie przekona na pierwszy strzał. Na pewno nie. Szóstka. I tak naprawdę za szóstką idzie siódemka, czyli Sorcery Ward. Czym jest Sorcery Ward? Jest to element, jest to bariera, która sprawia, że dostajesz elementalne hity w nią zamiast w życie, bądź Energy Shielda, bądź manę. To jest skill node, który występował w PoE 1 na elementalistce. W tym przypadku występuje na Wardzie. Nie wiem, jak wygląda basicowo ten Ward, w sensie jaką ma wartość basicowo, ale z siódemką i jak to damy na sześciosocketówkę, wydaje mi się to jeden z lepszych pasywnych skilli obronnych i ogólnie defensywy. Layer defensywy obronnej. No i ósemka, no brain. Jest to po prostu <clears throat> Explode. 10% Exploda za 100% HP przeciwnika. I szansa jest zwiększona przy Undeadach i Demonsach. To jest tyle. I mój plan byłby taki, na pewno na endgame'ie chcę grać 6, 7, 8 i 1. Przez bardzo dużą defensywę na Wardzie, jaką dostaniemy, przez Exploda. Jasne, nie będzie to działać na bossy, aczkolwiek nie zależy mi na tym, żeby to zawsze działało na bossy, bo też nie jesteśmy aż tak zmuszeni na walce z bossami. I tutaj się zastanawiam na przykład między jedynką a dwójką, w zależności od tego, co mi się bardziej spodoba w trakcie grania. I jak zobaczycie, mam otwartą drugą zakładkę z PoEDB, z data miningu. Jest to Plasma Blast. I jest to skill, który już pokazali. Jest to ten taki ładujący się pocisk z kuszy, który po prostu wystrzeliwuje. Jak się dowiedzieliśmy, ma Exploda. Ma Pierce'a na wszystkich przeciwników. I coś, co mnie najbardziej urzekło w tym skillu, jest to 2450% damage'u tego skilla. Nie wiem, jak wyglądają reszta skilli, ale 2,5 tysiąca procent z basic, z attack damage'u Jest giga kurwa silne. Więc jeśli coś naprawdę nie będzie miał przekurwionej defensywy, to tak naprawdę mogę odpalać sobie falę mobów, naładować jeden ten Plasma Blast i jednym strzałem po prostu cały ekran wyklirować dzięki właśnie ósemce i dwójce z tym skillem. I praktycznie wydaje się to one button build. Czy tak będzie, nie wiem, ale to jest mój plan. Na pewno chcę pójść w Blast. Wszyscy się zachwycają kurwa granatami. Fajne ma AOE, ale nie. Ale shotgun plus sniper shot wygląda po prostu genialnie. Ewentualnie jest skill, który wystrzeliwujesz w górę i zostawia ci bolty w ziemi, które możesz detonować. Też to wygląda fajnie. Z dorzuceniem do tego gas grenade'ów, które też wybuchają. Nad takim combo bym pomyślał. Ale głównie się skupimy i spróbujemy wyciągnąć Plasma Blasta na bossy i na clear. Jakby to jest mój plan początkowy dzisiaj na start. Jak mi wyjdzie, nie wiem, możecie to sprawdzić dzisiaj na Twitchu, gdyż będę streamował oczywiście. Będę siedział z ekipą, która będzie grała tak naprawdę wszystkim, bo kilku będzie grało monkami, to się będziecie mogli dowiedzieć, jak im idzie. Jeden gra sorcerem, jeden gra witchką, więc tak naprawdę wyborów będzie dużo. Jeden prawdopodobnie może zagrać Tytanem, który no Tytan jest po prostu giga broken, zwłaszcza z tą pasywką, gdzie small nody dają ci o 50% więcej damage'u. Znaczy tfu, nie damage'u, tylko więcej statystyk z tych small nodów. Czyli tak naprawdę też damage'u, ale i defensywy, więc to jest giga broken. Jeśli nie widzieliście i nie wiecie, jak to działa, to od razu mogę powiedzieć, że jest to giga broken. Dodajmy do tego ów pasywkę z Jeweli, którą widzieliśmy na trailerach, która daje ci też właśnie 50% więcej 50% mocy small nodów w zasięgu, co już się wydaje gigantycznie silne. Plus dodajesz sobie, bo to są dwie notki, dostajesz dzięki temu dodatkowe 20 slotów i dzięki temu możesz na przykład sobie wybrać, jeśli idziesz w slamy, masz dwie opcje pod slamy, jeśli nie chcesz slamów, bądź nie podoba ci się to, bierzesz armor, życie, dziękuję. Także co wam mogę powiedzieć? Tak wygląda mój starter. Takie były moje przemyślenia, jak widziałem te notki, które wybierałem przy starcie.
Więc widzimy się na Twitchu. Link w opisie. Jeśli macie pytania, macie propozycje, piszcie w komentarzach, zostawcie łapkę. Jak się Wam podobało, wiadomo, subskrypcja, te sprawy. Dzięki wielkie, na razie, do zobaczenia.